Cześć, a w dzisiejszym odcinku sprawdzimy, czy warto kupić baton kokosowo-mleczny Bonitki Setters. To jest taki baton, który ja kupiłem w sklepie spożywczym za kilka złotych. Jest to generalnie dość tani baton. To, co jest istotne, jeżeli chodzi właśnie o ten produkt, no to tutaj po pierwsze masa netto czterdzieści gramów, data produktu do spożycia, no i oczywiście składniki, wartość odżywcza, na to również warto zwrócić uwagę, jeżeli chodzi właśnie o ten konkretny produkt. No i wśród składników możemy wyczytać właśnie takie jak cukier, tłuszcz palmowy, syrop glukozowy, wiórki kokosowe. Dalej macie również mleko pełne w proszku, mąka pszenna, tłuszcz kakaowy. Tutaj mamy jeszcze, co ciekawe, mleko zagęszczone, odtłuszczone, jak dobrze widzę. Tutaj mamy jeszcze słodką serwatkę w proszku, miazga kakaowa, orzechy laskowe, śmietanka w proszku, no i wiele innych jeszcze ciekawych składników. Tutaj możecie oczywiście się z tym wszystkim zapoznać. Natomiast ja bym chciał jeszcze zwrócić uwagę tutaj na wartość odżywczą. Tutaj jest ona podana właśnie w przeliczeniu na sto gramów i jak sami widzicie pięćset piętnaście kalorii w stu gramach. Dalej macie tłuszcz trzydzieści gramów, węglowodany, jak sami widzicie tutaj mam, mamy pięćdziesiąt pięć gramów, w tym cukry czterdzieści sześć gramów, błonnik dwa przecinek cztery gramy, białko pięć gramów, no i sól zero przecinek pięćdziesiąt dwa gramy. A zatem tak to prezentuje się pod względem składników, wartości odżywczych, ceny i masy. Natomiast sprawdźmy jeszcze, jak to wszystko prezentuje się w środku, a zatem otworzymy sobie właśnie ten batonik i zobaczymy, jak to wygląda w środku. A zatem w taki sposób to się prezentuje w środku. Myślę, że dość apetycznie ten batonik wygląda. Natomiast zobaczmy jeszcze, jak to wygląda po przełamaniu. No i w taki sposób to się wszystko prezentuje. Myślę, że dość ciekawie, dość fajnie, dość apetycznie. Natomiast jeżeli chodzi o zapach, no to tutaj jest to taki czekoladowo-kokosowy, myślę, zapaszek, bardzo przyjemny. A teraz jeszcze sobie spróbujmy tego batonu i zobaczmy, czy po prostu jest on smaczny i czy warto go kupić. A zatem próbujemy. No i powiem szczerze, bardzo fajna, ciekawa kompozycja smakowa. Tutaj smak oceniłbym dość wysoko, dziewięć na dziesięć. Myślę, że jest to produkt bardzo smaczny.
Dość intensywnie wyczuwać tutaj właśnie ten kokos, no ale też taki mleczny posmaczek, a zatem myślę, że jeżeli lubicie tego typu klimaty, no to w takim przypadku baton kokosowo-mleczny Bonitki Setters będzie tutaj dobrym wyborem. Czy polecam ten produkt? Myślę, że jak najbardziej polecam, jeżeli lubicie oczywiście batony w takim smaku. Natomiast jestem też ciekaw waszej opinii, co wy sądzicie na temat tego batonu. Napiszcie koniecznie w komentarzu, jakie jest wasze zdanie, a tymczasem to wszystko. Dzięki za obejrzenie tego nagrania do samego końca, no i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.